I trzeci argument to jest to, jak dużo likwidacji dzisiaj mieliśmy na rynku. Zobaczcie. Jest to bardzo duża liczba. Ja nawet nie chodzi o to, nie będę jej czytał. Natomiast zobaczcie, jakie liczby były wcześniej przez cały ten zakres. Mieliśmy stosunkowo nieduże, tak? Czyli tutaj powiedzmy było sto, sto siedem milionów, tutaj było trzysta sześćdziesiąt, tak? A bo to total jest z drugiej strony, dobra. sześćset trzydzieści pięć, siedemset czterdzieści pięć, a dzisiaj mieliśmy jeden przecinek pięćdziesiąt trzy miliona. Więc bardzo, bardzo dużo. I teraz zobaczcie, jak cena się zachowywała. Wiem, że duży jest strach, teraz już wszyscy mówią, że koniec hossy, koniec cyklu, teraz już tylko w dół. Natomiast zobaczcie, jak cena się zachowywała po twardych danych. Czyli zobaczcie, mieliśmy, tutaj jest szóstego april, czy, czyli szóstego kwietnia, szóstego, siódmego kwietnia. Zejdźmy sobie na cenę. szóstego, siódmego kwietnia. szóstego, siódmego kwietnia. To musiało być gdzieś yy, jeszcze niżej. szóstego, siódmego kwietnia. Tu jest szósty, siódmy. Zobaczcie. To jest ten moment po dużych likwidacjach. Cena odjeżdża do góry, nie? Kolejny raz, duże likwidacje. trzydziestego maj i piątego czerwca. trzydziestego maj i piątego czerwca. trzydziestego maj. Tutaj. trzydziestego maj. Cena lekko odbiła, poszła, to mamy piątego czerwca. Znowu wyjście. Czyli może być taki scenariusz, że lekko podbijemy, natomiast z tego miejsca cena powinna już coś zawracać, nie? Tutaj prawdopodobnie się też wytworzyła dywergencja.